Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Tylko się zachowuj jakoś jak, jak człowiek. Dzień dobry kochanemu Państwu. My dzisiaj razem z Telebarankiem. No czasem w duecie coś trzeba wykonać, a zdarzyło się tak, że akurat powstała piosenka z partią dla barana. No więc nie mieszkając, kolegę wykorzystam za chwilę i wykonamy niedosiężnie przecudnej urody utwór o przegięciu. Proszę posłuchać łaskawie, tym bardziej, że nie zajmie to Państwu wiele czasu, ponieważ utwór trwa ile?
Minutę.
No, minutę. Tak, dobrze, z oczu ci dobrze patrzy, <laughs> wykonamy. Zapraszamy. No i już. Siedzi sobie baran, tępy niczym taran i w baranim swym zadęciu śpiewa o przegięciu.
Słonko sobie świeci, michę cieszą dzieci, lecz gdy świeci zbyt zawzięcie, wtedy jest przegięcie. Deszczyk sobie pada, gleba temu rada, lecz gdy pada zbyt zawzięcie, wtedy jest przegięcie. Śpiewać każdy może i o każdej porze, lecz gdy wyje beztalencie, wtedy jest przegięcie. Wybór państwa głowy wyszedł do połowy. W tym przypadku wierzę święcie, znowu jest przegięcie.
Pała z tego znana, że jest przeginana, lecz w tym tkwi rozsądek cały, nie przeginaj pały. Niech każdy pamięta, gdy pała przegięta, ciężko ją z popsutej formy przywrócić do normy. Hop, siup, zmiana urządzeń nastąpiła. Będziemy teraz czytać, yy, znaczy ja będę czytać, dobrze? Yy, imieniny dzisiejsze, środa. Proszę Państwa, jest dziewiątego lipca, jakby nie patrzeć, i imienin jest od za, od, od nie wiadomo czego. Bo imieniny obchodzą dzisiaj Sylwia, Weronika i Senon, a także Adolfina, Adrian, Adrianna, Aleksander, Anatola, Anatolia, Antoni, Augustyn, Brykcjusz, Cyryl, Florianna, Hadrian, Hadriana, Heloiza, Ifigenia, Jan, Joanna, Kornel, Korneli, Korneliusz, Lucja, Lucja, Mikołaj, Róża, Teodoryk, Wszebąd i Zenona. Hu. I dziękuję Państwu ślicznie, właściwie nie dziękuję, tylko składam wszystkim Państwu solenizantom piękne życzenia, nietypowe święta. Patrz tu. Dzień bez stanika. Jest bardzo przyjemny dzień. Ty, ty nie masz pojęcia, chłopie. I dzień chodzenia do pracy inną drogą. Przysłowie: lipcowe deszcze dla chłopa kleszcze. Jak pogoda, większa swoboda. No i jeszcze mamy, proszę Państwa, grę półsłówek. <laughs> Taka troszkę zoofilistyczna. Nie wiem, czy tak można. Pewnie tak nie można powiedzieć, ale w każdym razie gra dzisiaj jest następująca. Konkury w domach. No tutaj jedna sylabka idzie tylko. W drugą stronę. Bardzo dziękujemy pięknie. Z Telebarankiem żegnamy się z Państwem. No i pewnie, <laughs> no pewnie się zobaczymy jutro. Do widzenia.